Mega kolorowo i wszędzie będzie mega taki klimat jak tam na tamtym skwerku. Dobra, ja lecę po kiełbasę. Dobra, ja jestem spełniony, mogę wracać do domu. Wypiłem grzane wino w Berlinie i zjadłem bratwursta w bułce. Także gitara. Do tego bratwursta jeszcze można sobie... No takie fajne mi ujęcie wyszło, że bratwurst sobie idzie. E, tutaj sobie można dobrać musztardę i ketchup. Dobra, zarypisty jest. Nie wiem, z czego to robią. Podejrzewam, to jest jakaś, nie wiem, cała świnia zmielona z korytem, ale tak dobrze zmielona i tak dobrze doprawiona, że to po prostu kojarzy mi się z Berlinem. Gdybym miał wybrać chyba jakieś danie, które mi się kojarzy z Berlinem, to byłby to właśnie taki bratwurst. Dobra, żegnamy się powoli z tym jarmarkiem na Potsdamer Platz i idziemy dalej. Ten hotelik po drugiej stronie, taki w beżowej elewacji, to jest Ritz-Carlton Berlin. Mój pobyt tam na bookingu pokazywało mi, kosztowałby jakieś pięć tysięcy złotych.